Siemano. Tutaj taki moduł z blokady od Audi A sześć C sześć. Po prostu objaw uszkodzenia tego elementu jest taki, że po włożeniu kluczyka do stacyjki nic się nie dzieje, nie słychać tego specyficznego takiego dźwięku blokady kierownicy. Kierownica się nie zwalnia, kontrolki na liczniku się nie oświecają, po prostu jest brak reakcji. Wtedy jest błąd właśnie od, od blokady kierownicy. W takim przypadku należy wymontować, nie trzeba całego, niektórzy całe wymontowują, niektórzy samą płytkę i po prostu wymienić te trzy mikrostyki i ten przekaźnik. Silnik raczej się nie uszkadza, no, mi się jeszcze nie zdarzyło, więc nie ma potrzeby wyciągania tego razem całości z silnikiem. Więc należy to po prostu wylutować i wlutować nowe. No i tak to wygląda. Tutaj mamy stary, ładniejszy, nowy, brzydszy, bo jest trochę leżał z innymi po prostu i, i się lekko przykurzył. Także jeszcze mikrostyki sobie znajdę, wylutuję je, wlutuję nowe. Przekaźnik już wylutowałem, wlutuję też nowy. No i to w sumie będzie tyle. Dobra, polutowane, wymienione. Teraz wszystko to założyć do auta w miejscu, gdzie było i, no i powinno śmigać. Także taka prosta niby naprawa. Bo trochę jest kłopot z wyjęciem tego, bo tam są, tu w tych miejscach są śruby zrywalne, czyli one mają łebek, a w momencie jak się je dokręca w fabryce, to ten łebek się zrywa i później jest płaska powierzchnia i trzeba się trochę nakombinować, żeby je odkręcić. Ale jak już się to wyjmie, to później składanie jest już łatwiejsze. Także taka prosta usterka, wydawałoby się prosta, no ale no jednak trzeba tu parę rzeczy wymienić. No i tak to tu wygląda rozebrane. Tutaj przychodzi ta płyta, nie? Tutaj. Tutaj są te śruby zrywalne. Trzeba je było ponacinać, żeby je wykręcić. No i co? Montujemy płytę. Płyta już zamontowana tutaj na trzy torksy. Takie. No i teraz wyjmę kluczyk. O, słychać, że blokada działa. Wkładam. Działa. Że tak to wygląda. Jeszcze na to dekiel, osłonę i będzie gotowe. Także tyle. Nara.